Możesz w końcu ze mną normalnie porozmawiać? Ty możesz w końcu wychillować ciągłe pretensje i pretensje. Jak mam nie mieć pretensji? Dziecko na jakieś protesty chcesz zabierać? No ile ty masz lat? Hehe, 17. Aha, czyli to miało być śmieszne, tak? No, taki żarcik. A przestań już w ogóle dramatyzować, jakieś takie średniowieczne poglądy głosisz. Ona ma mieć normalne poglądy. No przecież ma normalne, nie takie jak ty, no to o co ci chodzi? Ja nie wiem, ty zawsze musisz robić inaczej niż wszyscy? Rel cała ja. Coś jeszcze, bo się spieszę. Czemu niby się spieszysz? Zaraz mam wywiad w telewizji, więc sorka, ale już nie mam czasu z tobą dłużej rozmawiać. Co ty masz? No jak to? Przecież otwieram ogólnopolski ruch babć i dziadków na rzecz demokracji. To gdzie się dzisiaj z babcią wybieracie?
No wiesz, do takiego miejsca dla dzieci, co się pływa w takich kulkach.
A, takie coś, a ty nie jesteś na to za duża?
Nie no, co ty, ja lubię takie, wiesz, takie rozrywki dla dzieci.
I co? Mamie nie powiedziałaś?
No co ty, jakby się dowiedziała, że jedziemy do Energylandii, to by mnie na pewno nie puściła.
Raczej, ja już sprawdzałam na necie wszystkie atrakcje.
No ja też niektórymi jestem trochę przerażona.
Ja idę na te najbardziej ekstremalne, bo są kozackie.
A nie boisz się?
No może trochę wolałabym coś tak bardziej lajtowego.
No to czemu na nie idziesz?
No mój crush tam będzie i chcę mu zaimponować.
Idę dziś do babci, bo chcę, żeby mi pomogła w zakupach.
No też w takim razie pójdę, mam dzisiaj wolne.
Nie, nie trzeba, wiesz, masz wolne, odpocznij sobie, ja sobie poradzę. Ale było świetnie w tej Energylandii.
No, wymiatałam na tym Hyperionie, nie?
No i ten twój crush też, a nie uważasz, że jest na ciebie za młody?
Niby czemu, on przecież jest w wieku twojej mamy.
No dobra, a co tam malujesz?
Transparenty na protest, przecież o prawa kobiet idę walczyć.
A, no tak, to już jutro, zapomniałam. A mogę z tobą iść?
Chcesz iść? No to sztosik.
A jak się mam ubrać?
Fajnie, żeby cringe'u nie było. Wyślę ci dzisiaj na maila hasła do skandowania.